Kiedyś to, to, to wiadomo, że było lepiej, nie? A jak, jak wejdziemy do Unii, to już koniec.
Liczą raczej, że będzie gorzej.
To co wtedy robić, jak ludzie się skarżą, że już jest źle?
No jest źle, bo jest źle, no bo i ryba słabo idzie, i zbyt nie za bardzo jest.
Piją ludzie tutaj?
O, jakby nie powiedział, no. Sklep blisko jest, no to.
Pierwszy port Rzeczypospolitej. Od wschodu. Unia Europejska to jest biurokracja. A w związku z tym, prawda, rybak musi oprócz normalnej pracy tu jeszcze wypełniać dzienniki, jakieś tam sprawozdania, nie wiadomo co, prawda, tych, tych różnych e, formularzy i tak dalej, cała masa jest, prawda, to jaka to jest radość, jak on w zasadzie ma problemy z pisaniem.
A jak nie będzie ilości ryby i ceny odpowiednie, no to wiadomo, że my zawsze będziemy na dnie. My za, za małe pieniążki sprzedajemy tę rybę. No, jak nam płaci na dzień dzisiejszy odbiorca sześćdziesiąt groszy powiedzmy za kilogram śledzia, no to to są śmieszne pieniądze, no nie?
Nam nie ma litości, to jest jedno wielkie wyrachowanie, prawda, w Unii. Ja pamiętam, jak pływałem na kontraktach, to tak, na greckim statku byłem, to Grek sto procent dostawał, prawda, Polak pięćdziesiąt procent, a Filipińczyk dwadzieścia pięć procent na, na adekwatne stanowisko. No i jak, jak tutaj o jakiejś sprawiedliwości, jaka to wspólnota jest?
A gdzie najtaniej wódkę kupić?
No to <clears throat> no we Fromborku chyba tak.
No. A stamtąd, stamtąd?
<laughs> Bo to najtaniej właśnie na tych statkach, które pływają tutaj po zalewie, prawda, bo to jest wolnocłowy sklep i pojechać za darmo, nawet, <laughs> nawet za darmo. W sezonie to dziesięć złotych, poza sezonem za darmo. Paszport pan bierze, siada na statek i pan sobie jedzie za granicę, prawda, może pan obejrzeć i wrócić.
I gdzie? Aha.
No, że trzeba kupić, prawda, alkohol. No i takie mrówki tam jeżdżą. Zamiast naród trzeźwy do tej Unii ma wchodzić, no to, to pijaków, prawda, wprowadzamy.
To na chwiejnych nogach?
Na chwiejnych nogach chodzimy, tak. <laughs>
No przyjechaliby turyści, łatwiej by wam się żyło. Sklep by ruszył.
Tak, tu wyspa prywatna jest.
To?
Tak, tu, tu, tu powstaje hotel.
Codziennie tu robimy.
Najpierw dach.
Tak, to to z funduszu unijnego chcemy wyrwać kasę.
No tak, bo to jest pewien.
Na utylizację będą pieniądze. Tam ma stanąć wiata z grillem, taka na sześćdziesiąt osób. W poniedziałek będziemy skręcali ją. Wszystko w Polsce jest wałem robione. Nic nie jest robione uczciwie. Nic nie jest dbane o ludzi. Przede wszystkim w Unii ktoś myśli o tych, żeby pracowali. Dlaczego mamy napady? Dlaczego mamy jakieś mafie? To wszystko. Dlatego, że ludzie nie mają co z sobą zrobić. Nie oczekujmy, że Unia nam tu przyniesie pieniądze, wysypie i panowie, budujcie złote domy. Już mieliśmy kiedyś taki film Szklane Domy, nie? Po prostu dać ludziom wolną rękę do pracy. My nie możemy wziąć kredytów, bo jeśli chcemy wziąć, to albo takie duże oprocentowanie dostajemy, albo nam zabierają wszystko w zastaw. I nie daj Boże, nie możemy wziąć kredytu na dwadzieścia pięć lat, trzydzieści, żeby móc inwestować. Tylko musimy wziąć na cztery pięć lat i zarzynamy się wtedy. Nazywa, nie? Muszę stąd wyjść. No niestety, kurde, jak łóżko wchodzi, to... No. Komornik zobaczy, <laughs> kurwa, i powie, gdzie ty masz takie dochody, żeby to wybudować. Średnia krajowa na tych terenach ubogich wynosi w granicach czterystu do pięciuset złotych i nie ma co się oszukiwać.
A jakie tu bezrobocie w okolicy?
Ja z tego, co mi wiadomo, w województwie, znaczy w powiecie braniewskim wynosi w granicach gdzieś pięćdziesiąt pięć procent.
No. To czym się ludzie tutaj zajmują?
Generalnie żyją z przejścia granicznego, tak jak z każdej granicy. Czy to była zachodnia, tak samo żyli, Świecko, Słubice, tak samo tutaj, nie? Bezledy, Braniewo.
Co, wódkę, papierosy, bo...
No, generalnie z przemysłu, paliwo, alkohol, papierosy.
Bo ryby to chyba nie.
No co ty, nie oszukujmy się.
Najgorzej z ludźmi z miasta robić, panie.
To z miasta?
Tak, z Olsztyna on jest. On w Olsztynie pracuje.
Dorabia tutaj?
Proszę?
Dorabia?
Nie, ma wolne, dzisiaj przyjechał do mnie. Ziemniaki chcemy posadzić.
Mhm.
To zięć może?
Proszę?
Zięć?
To syn, skąd zięć? A ludzie są tak teraz biedni, nawozów nie mają za co kupić, proszę pana, wie pan, jeszcze, kto jeszcze gospodarz, który...
Ale dopłaty dostaniecie.
No dostaniemy to dopiero w grudniu, dadzą te dopłaty, proszę pana, już obecnie. Obecnie wnioski rolnicy już składają. U nas na przykład w gminie w Pieniężnie to są daty ustalone yy, dla poszczególnych, prawda, wsi, nie? W Polsce już kiedyś Unia była, lubelska, brzeska. <laughs> Zobaczymy, okaże się, jak to będzie.
Odbija się na lewo.
Tutaj cały czas prosto, tak? Międzyrzecka. Dobra, to jest droga? Koło Gołdapi, czy? Gołdap. No to akurat możemy się tutaj wbić.
Podaj mi, no.
To nie można kupić.
No nie, ale dziękuję. Panowie, to nie nagrywacie, bo nas bieda już w ogóle w ogóle
Tak?
Żeby nas policja ganiała, no co wy, żarty?
No co, codziennie gania?
Oczywiście, codziennie.
Później jak złapią, to trzeba i zapłacić, i towar zabiorą.
Zapłacić, Ale bezrobocie.
Wódką nie akurat, papierosami.
Papierosami. No ale to pani jeździ codziennie?
Ja nie jeżdżę, ja kupuję sobie od kogoś. Tam na granicy pojedźcie i tam.
Tam, tam jest, tam
handluje.
A, nie prosto, tylko od razu na prawo, tak?
Na prawo.
Dobra.
Jest tu światło?
Ale gdzie, gdzie? Oj, tu, tu, tu nie mam.
O, tu. Nie ma tu. No nic.
Ale to co będziecie? Do ruskich tam macie na granicę?
Znaczy nie, nie konkretnie. Wiesz, będziemy na ten lecieli. Po, po całej granicy wschodniej, nie? Tam, gdzie teraz do Unii wchodzimy. Znaczy tam, tam gdzie teraz granica staje się granicą unijną. Nasza była wschodnia, teraz już unijna, nie?
A do mnie tu, ja nieraz nie chcę otwierać, bo często i gęsto mam tych, wiesz, kolesi, o.
Kolesi. A my dzisiaj też, o.
A to, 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 nie wiem, jak wy pijecie ruskie, to ja przyniosę.
O Unię.
Ale to czekajcie, czekajcie.
Ty, spokojnie, tańcz.
Dobra, spoko.
Ale ja chyba schodzę tego połóweczkę przyniosę. We trzech sam, no.
Okej.
A kto ten dom budował?
To P B R O L jeszcze, no to jeszcze za komuny. To osiemdziesiąty szósty rok ja tu przyszłem z żelazek.
No, to, to żeby taki dom teraz budować, no to...